Witam, pokażę Wam teraz przegub od trackera. Tracker wygląda tak. Tam są rozstawy zrobione na panele. Będą montowane do takich blaszek od dołu przez otwory i dodatkowo od góry skręcane na uchwytach na każdym rogu. Rura, jak widać, zalana betonem. Tracker obraca się w jedną stronę, w drugą bez problemu. Oś góra, dół również. Wszystko to działa ładnie, fajnie. A wygląda to ogólnie w taki sposób, że dół jest to oś, nie wiem z czego, z przyczepy, z wozu, w każdym razie ze złomu. Druga oś na łożyskach, na bokach powzmacniana, środek również. Prawdopodobnie, nie wiem, odciąłem z tego koło pasowe. Ciężko powiedzieć, z czego to było, w jakiej maszynie, ale oczywiście również sprzęt ze złomu. A dokładniej tylko zejdę. Powiem Wam, że wyglądało to. Tutaj jest druga część. Zrobiłem to tak. Tutaj to jest pełny kawałek metalu, który został odcięty, wspawany tutaj. Oczywiście z zacięciem na pół. I ta część, która jest włożona u góry, miała gdzieś około metra. Wchodzi to w rurę do środka i jest to zabetonowane do samej góry w betonie. Tracker na tą chwilę wygląda tak. Kręci się w każdą stronę. Myślę, że jutro zajmę się wzmacnianiem po prostu w dół. Jak widać w tej chwili. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Może być nie widać, ale obraca go wiatr.
Wiejący wiatr rusza w nim na boki, więc chodzi to naprawdę leciutko. Jutro będę się zabierał przy sobocie za sterowanie osiami i za silniki, które będą tym sterować, czyli całą konstrukcję do silników, do dwóch osi. Mam zakupione również ze złomu, zakupione, wygrzewane po prostu i kupione w ceny złomowej silniczki od wycieraczek oraz prawdopodobnie będzie zamontowane, jest z czegoś, nie wiem z czego nawet, elektryczne wspomaganie. Bardzo fajnie działa i prawdopodobnie będzie ono tutaj po prostu zamontowane do kąta tego trackera. Naprawdę ma bardzo dużą moc i fajnie to działa. Pokażę, myślę, że jutro Wam to pokażę wszystko. Jaki jest plan dalszy na to. I myślę, na dzisiaj tyle. Czekamy na przewody, które przyjdą. Bo oczywiście sklep się pomylił, ale poza tym jest ok. No i będziemy kopać pod dom. Dzięki wielkie i do zobaczyska następnym razem. Cześć.